Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku Fortnite z seba nagrywa i widzowie, dzisiaj sobie zrobimy wyzwanie. Zapomniałem. Nie no, żartuję. Zrobimy sobie wyzwanie bez likwidacji do top 10. Do top 10. Wow, Wonder Woman wróciła. Klawisze ASMR. Muszę koniecznie to zobaczyć. I posłuchać. Klawisze ASMR. No to możemy sobie polecieć. O, wiem. No na ten domek. O, ten mój kilof jest w jej głowie. Miesza jej w mózgu. No, już teraz mamy skrzynkę. I potki. Uż, kurde. A, myślałam, że oberwę jakoś.
Co? Prezent! Co jest? Co jest grane? Patrzcie, jakie itemki z prezentu dostaliśmy. Ej, co to jest? Ole sztos! Z prezentu takie rzeczy. Wow! To było mega. Patrzcie, jakie teraz mamy epiki w dodatku. Ale epiki teraz. Aha, zostawiamy. Co? Dlaczego tutaj się kryje budulec, skoro to nie jest tryb z budowaniem? Tu, tu, tu. Miętówka. O! O! Niebieska! Niebieska! Niebieska skrzynka. Tak. Let's go! Dobra, co my tu mamy? Mamy maskę Oni Pustki. Mamy maskę Oni Pustki. Nice. Będzie dobra przed ucieczką. No i ten karabin, znaczy pistolet maszynowy, tylko nie wiem, czy brać go, czy nie brać. Ja bym go chyba nie brał. Ja bym tam poszedł. Chociaż ja nie muszę chodzić na środek strefy, bo i tak tam przecież... I tak przecież tam jest masa graczy, więc tam będzie jeszcze trudniej uciekać. Ale zbieram sobie bronię na te top 10. Chociaż ja nawet sam nie wiem, czy przetrwam do tego top 10, no bo no tego jeszcze nie wiem, no nie? Do top 10 jeszcze nie wiem, czy przetrwam. Kolejna maska Oni Pustki. Może jakiś dar sobie zbierzemy. Gdzie są jakieś duszki? Kurde, nie tak. Weźmiemy go zamiast to. O, i teraz będzie git. Może jeszcze trochę. O. Teraz jest git. A, bo ja to zamiast potek wziąłem faktycznie.
A, akurat doszedłem. Akurat doszedłem. O, ale słabiutko. Ten karabin ma tylko 48 ammo. Ło, kurde, słabiuteńko. Musimy wymienić. Dlaczego? Dlaczego jest napisane, że ja tej potki... Dobra, te miejsce jest jakoś dziwnie przyciemnione. Nie wiem czemu, ale... Ty właśnie, ja dar zebrałem? A, zebrałem, no. Tylko ten dar niestety... Znaczy, może mi się przydać, ale ja bardziej chciałem zebrać dar ucieczki, czyli na przykład dar, że z wyposażonym kilofem poruszam się szybciej. Taki mniej więcej chciałem mieć. Taki do uciekania. Do szybkiego przemieszczania się. Koronka kilometr stąd. Szkoda, że nie ma jej pokazanej na mapie. Kiedyś była chyba pokazana na mapie. Teraz może nie, no. O, idealnie. O nie, tam jest gracz! Jeszcze nie mogę typów likwidować. Jeszcze typów nie mogę zabijać. Jeszcze zabijać nie mogę. O nie, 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 nie. Kurde, jak ja bym chciał mu teraz przyfasolić. Teraz tak bym mu chciał przyfasolić. To jest dwóch typów chyba. Znaczy dobra, łącznie ze mną trzech. Zostaw mnie w spokoju, nie chcę na ciebie patrzeć. No gdy już na ciebie patrzę, to zaraz się tak zapatrzysz, że ci tak pierdyknę. No nie, no idzie tu, no. Gościu chce mnie zmusić. Co mu się raczej nie uda. My sobie na spokojnie zbierze ammo. Ja palę. Próbuję tu wejść. Kurde, idź se stąd. Typa, mam pomysł. Ty, mam pomysł. Ciekawe, czy ona mnie teraz zauważy. Ciekawe, czy mnie zauważy teraz. Ale Peka nie widzi mnie. Nie widzi mnie. Nie widzi mnie baba, no jak to? To jest aż za łatwe do zobaczenia. <laughs> Potkę sobie pije. <laughs> O nie, ona tam wtedy jej ścianę niszczy. A nie, to chyba... Nie, to podłogę niszczy. Sufit niszczyła chyba. O Boże, ona mnie nie widzi, jaka żenada. Jaka żenada, ludzie. <laughs> Nie widzi mnie. Ona sobie zaraz pójdzie. O. No, zbliża się. A w sumie to nawet dobrze. I wtedy się robi ciekawiej. Ty, to ja będę przed nią cały czas uciekać.
Gdzie ona jest? O, shit, nie zauważyłem jej. I patrz, i patrz. Teraz włazimy na górę. O, patrz, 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 patrz. Idziemy w krzaczki. <laughs> W krzaczkach mnie nie widzi. Co jest? To jest gorsza skrytka od śmietnika, a nadal mnie nie może zauważyć. No, krzak na wyniszczeniu. To nadal mnie nie widzi. Kurde, tam już klepa. Już to mnie tak kusi. Tak mnie kusi, żeby tak tylko typa załatwić. No ale no nie mogę, 35 to dopiero jeszcze do 25 graczy. A! Spocuch! Spocuch! Tam niedaleko był spocuch. O! O shit. Tam niedaleko strzelał do mnie spocuch. O, mnie już trafił chyba 3 razy. To znaczy, że spocuch. A zwłaszcza, że trafił cały czas do celu. O nie, teraz tamtego typa tak rozleję, że... A tak w ogóle, to tamta typiara to była Harley Quinn. Skin Harley Quinn. Pa, pa, jakiś typiarz. Ale go teraz pociął na kawałeczki i zjadł. Dosłownie. Ale w Fortnite, nie tak w realu. Trochę to zabrzmiało jak w realu. A na tym to polega. A, no naprawdę? Po co ja zbieram te bronie, skoro... O! Nie są mi potrzebne. Myślisz, że po co zbieram tą osłonę? No żeby... O shit, to jest spocuch! <laughs> Zaraz zgadnę. O kur... A nie, to nie jest spocuch. To jest zwykły gracz. To jest zwykły gracz. Który wygrał. Paleją się. Znalazł za kogoś do bicia. Worek. Pa, worek treningowy się znalazł. Worek treningowy się znalazł, ty. Chociaż obydwaj są równi sobie. No dawaj, jak ja bym chciał ich zlać teraz. Jeszcze, o Jezu, jeszcze 18 graczy do końca. Znaczy, jeszcze 18 graczy, żebym mógł kogoś zabić. Co to?
Zbadaj. Okej, mam zadanie na takie coś. Mam na to zadanie. Opa, ile skrzynek, ty. No, dwie. Nawet dwie skrzynki też jest dla mnie dużo, także szacunek. Opa, jeszcze tu jest. Czyli to są trzy chyba w tym samym miejscu. Ej, dobra, leją się! Tam się leją. Muszę spierniczać, bo akurat takich sposobów ze sztucerami się boję. No, więcej nie ma. Chyba więcej nie ma, no ale dobra. Nawet gdyby było, to i tak nie chcę teraz. Chcę... A jednak jest, ty, jest tutaj. Czyli to nie musi być na tej arenie Szoguna, to może być nawet tutaj. Dobra, mamy, zrobiliśmy takie zadanko, o którym się za bardzo wcześniej nie przejąłem, bo nawet o nim nie wiedziałem, że takie zadanie jest, także mało zaglądam w zadanie. Mamy... Ło kurde, żywiołów skrzynia! No i nice. Ładnie. Dobra, otwieramy. I let's go! Mamy dar pustki! Dobra. Ja pierniczę, ile tu skrzynek. Tu masa skrzynek. A nie przypadkiem trochę za dużo. Nie no. Skrzynek to nigdy za wiele. Jeszcze 9 graczy, żebym mógł kogoś porządnie sprać. Jeszcze 9 graczy. 9. Jeszcze 9 dziadów do sklepania. O kurde, to jest miejscówka. Myślałem, że to jest jakieś odludzie. Myślałem, że to odludzie. Chociaż nawet na takiej miejscówce czasem jest odludzie. Tak bez kitu, nie? Dobra, idziemy na samą górę. O shit, no i jeszcze bardziej się obniżyłem. Dwa poziomy. O, mam pomysł. Wejdziemy przez okno. O, no i git. I da, pa. Jak ja stąd spadnę, to dednę. Oha, jesteśmy na szczycie! No co jest? Aha, nie mogę wejść w ten środek. Super, ładnie. Czyli nie zdobędę szczytu. No to w końcu musi być sam szczyt, czyli sam... Kurde... A, zresztą. A, jak się rozsypali! Ty!
Wbijamy tam. Wbijamy tam. O, nieźle, oj, nieźle. O kurde, pompa epicka. A tutaj, o, też się rozsypał kolo. Też pompa epicka. I maska oni ognia. Ta maska jest bardziej do likwidowania, a nie do zabijania. Zresztą tą maską oni pustki nikogo się nie zabije. Tą maską się nie da zabić chyba. Tak twierdzi moje zdanie. 500 metrów koronka. Ładnie. Dobra, uciekamy, bo jesteśmy w samej granicy strefy. Uciekamy. Uciekamy. No jeszcze 5 graczy, no jeszcze 5 graczy, żebym kogoś sprał. Dawać. Jak tylko już będzie top 10, to już będę jeździć samochodem i polować na typów. Bo w tym odcinku to ja ich za wiele pewnie nie zrobię. A jeśli ja zginę jako 10. gracz, kiedy ja w top 10 mogę zabijać graczy, kiedy ja zginę wtedy, to ja normalnie wykręcę kark. A co to? A co to jest? Przepraszam bardzo, co to jest? Ja tutaj nie mogę wejść. Ty, co jest? Ej, tam jest jakaś blokada. Dawaj. Kurde, a nie ma przejścia. No nic, ale tutaj pode mną jest cała masa skrzynek. Pode mną jest aż 5 skrzynek w tym takim sejfie, którego nie mogę otworzyć. O, ktoś się posypał? Nie, to tylko świetliki chyba. O nie, strefa się jeszcze pomniejsza. On śpi? Pa, on śpi! Ale beka z niego. Ulecz mnie, mimo że nie jestem ranny. O, pływaj se tu. <laughs> Patrz, co on robi. I patera. O, już nagle przestał, widzisz? Top 10! Top 10! Mogę już zabijać graczy! Mogę już rozwalać! Ile chcę. Nie ma limitu, oj, nie ma, nie ma! Nie ma, nie ma, nie ma. No i ładnie możemy likwidować. Opa, to jest typa. O, to jest typa. Demon zlikwidowany? Chyba tak.
Pewnie ten typiarz go zlikwidował. Kendo. Oczywiście. Tutaj nie mogę wejść. A, wspiąć? Opa, wspiąć się mogę. Ale to nadal nic mi nie daje. O Jezu, jestem w środku. Nie ma sensu się ulatniać w ogóle. Chociażbym trochę główek porozwalał, nie? Ale trochę boję się tych tutaj medalionowców. A nie, ty. Medalionowiec jest tylko jeden. Jo. Tylko jeden medalionowiec. A, dobrze. O! O, typek! Nareszcie mogę komuś sprać tyłek. Siema, mordeczko! Jak tam życie? Siema, siema, siema. O! O, od razu mi lepiej, od razu mi lepiej. Od razu lepiej. A, let's go. O, ja! Jaka to strefa mała, ty. Wow. O, za mała. Okej, zaraz będziemy. 20 minut odcinka, widzowie. Znaczy dobra, prawie. Dokładnie to 19 minut i 10 sekund. Tak się składa. Może do domku wpadniemy? Puk, puk. Komuś za... O! O kurde, ty! Ej, oj, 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 baka. Już ty w mordę, on ma mieczyk. Już ty w mordę, on ma mieczyk. O! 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 Ja nie mogę wyjść. Tak! A! Dobra. O, ale typa! Uhuhuhu. Let's go! Typek poszedł! Poszedł spać na razie. O kurde! Ja prawie denąłem. Jak się przestraszyłem! O Jezu! Ratunku. Dobra, mam mieczyk. Typo miał mityka i mieczyk. Ja typa pokonałem samą pompą, kiedy on mnie wykończył do 75 HP.
Ja się przestraszyłem, ale tak wygrałem na farcie. To był taki fart, że aż pachniało. Jezus Maria. O Boże, dobra. O kurde. Idziemy, musimy iść na medalionowca, bo tam strefa jest. No nie. Ja, cały się trzęsę teraz, nie? Dobra, trzech graczy zostało. Top trójka. Top trójka. Tam to pewnie... Kurde. Gdzie jest ten trzeci gracz? Musimy go znaleźć. Bo jeszcze zaraz tutaj będzie. Jo! Ej, on tutaj w krzakach pewnie siedzi. Ej, założę się na 100 milionów procent, że on siedzi w krzakach. O ja, boję się. Teraz on nie przyjdzie chyba. To a gdzie jest ten trzeci gracz? Bo chciałem go teraz... No zabić. Dobra, musimy być ci... O ja pierdzielę, on tam jest! Ty, on tam poszedł. Musimy iść naokoło, bo on zaraz nas wykryje. Tylko jak teraz będzie strefa, to ja normalnie... I no gdzie ten trzeci typo? Dead no? Nie no, trzech typów jeszcze zostało, jest tak jest napisane. Dobra, okej, on gdzieś jest, ale nie wiem, ale gdzie to, a gdzie to ja nie wiem. Shit, musimy się ukryć. Chyba wiem, gdzie on jest. Ten typo, wiecie. Ale tam są jakieś itemy. Tam nie ma sensu ich brać, i tak mam już lepsze. Pewnie. No gdzie ten trzeci, ty? No już nie czaję bazy. O ja, ty, boję się, jaka zaraz będzie mała strefa, ty. Co jest? O mój Boże! Nie rozśmieszaj mnie nawet. O kurde, zginął, zginął! Ja walę, pomyliłem się, myślałem, że to gracz, nie? A! On idzie do mnie z innej strony niż myślałem. O shit. Ty, jest możliwe, że on siedzi w krzakach, ty. O! Mamusiu.
Shit. Shit, ogromna shit. O! O! Baka! Ej, no co? A! A! No nie, no co jest? No Boże, dlaczego ta ściana była tak zniszczona? No Jezu! No żadnego pierwszego miejsca w tym sezonie jeszcze nie miałem. Takiego koronowanego królewskiego. O mój Boże. Jezu, czemu akurat drugie? Nie może być na przykład 20? 20 bym już przeżywał 100 razy mniej niż drugie. Bo drugie to było najbliżej pierwszego miejsca. O nie. Boże. Dobra, słuchajcie widzowie, jeśli ten odcinek wam się podobał, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo.